Cześć, nazywam się Benedykt Madziar i na swoim kanale łączę content podróżniczy z motoryzacyjnym. Tym razem zapraszam Cię do obejrzenia trzyczęściowego filmu z pięknego Porto. Zostawiamy Bajszę, a teraz zabieram Was na dzielnicę rybaków, czyli na Ribeirę. I drugi odcinek zaczniemy właśnie od wizyty na Praça da Ribeira. Jest to jeden z najstarszych placów w Porto, którego historia sięga aż XIV wieku. Wówczas ten plac, ze względu na właśnie położenie przy rzece, był swoistym centrum handlowym, na którym przeładowywano, załadowywano, wyładowywano przeróżne towary. W XV wieku plac doszczętnie spłonął i swój obecny wygląd, który później Wam jeszcze bardziej dokładnie pokażę, zawdzięcza przebudowie w drugiej połowie XVIII wieku. No i teraz poczekajcie, bo tu idzie jakaś parada, kurde. Ale trafiłem, idealny punkt widokowy. Nie wiem, co to za orkiestra i z jakiej okazji grają, ale grają konkretnie. No i plac jest sercem średniowiecznej nadrzecznej dzielnicy Ribeira, a sama nazwa pochodzi od określenia Beira Rio. No i obecnie Ribeira to plątanina wąskich uliczek pomiędzy tymi kolorowymi, urokliwymi kamienicami, więc idziemy się przejść, aby poczuć klimat Ribeiry. Tu od razu widać, że mieszka jakiś kibic FC Porto. Dużo schodów na dzielnicy Ribeira. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo urokliwa dzielnica i mega przyjemnie się tędy spaceruje. No i warto się też przejść uliczką Rua de Riboleira, aby zobaczyć dwa zachowane do dziś przykłady późnośredniowiecznej architektury, na której się w ogóle nie znam, ale chodźmy, zobaczymy. No i musimy szukać numeru 55 i 59, to podobno tam. No i mamy numer 55. Od razu zauważyłem te gotyckie portale.
No, a numer 59 to jest właśnie ta wieża, Casa Torre. No ale proszę was, od razu widać, że ona jest zbudowana z granitowych bloków. No i okej, w pierwszej części było coś dla miłośników książek, a teraz będzie coś dla miłośników wina. Muzeum Wina, które mieści się w XVII-wiecznym budynku, który kiedyś służył jako magazyn na różne towary. I to może być na przykład świetny pomysł na rozgrzewkę przed wizytą w jednej z piwnic winnych, które znajdują się w dzielnicy Vila Nova de Gaia po drugiej stronie rzeki. Tutaj na przykład możemy poznać historię wina, od którego pochodzi nazwa miasta, a tam możemy skosztować charakteryzującego się korzenno-waniliowym aromatem przepełnionym nutami suszonych śliwek, deserowej czekolady i wiśni, wina Porto. Tylko że wiecie co, właśnie rozmawiałem z panią kelnerką, która mnie tam akurat musiała przegonić, bo rozstawia stoliki. Muzeum, które mieści się w tym budynku, jest tymczasowo zamknięte, więc jeśli tutaj przyjedziecie za niedługi czas, to może być ono wciąż zamknięte. Gdzieś chyba zmieniają lokalizację, z tego co dobrze zrozumiałem. No ale możecie przyjść podpytać. Albo sprawdzić w internecie na przykład. No i możecie wybrać się też w rejs łodzią typu Rabelo. Łódź Rabelo służyła do transportu beczek z winem z winnic przy rzece do składów w Porto, skąd wino wypływało dalej w świat i rozsławiało nie tylko wino, ale też miasto Porto. Tak, dla przypomnienia, to wciąż jesteśmy na dzielnicy Ribeira i teraz akurat idę wzdłuż rzeki Douro do mostu Ludwika I. Do mostu Ludwika I, czyli tam na górę. Most Ludwika I w momencie, kiedy powstał w 1886 roku, był najdłuższym dwukondygnacyjnym żelaznym mostem na świecie. Jego budowa trwała aż 5 lat. No i teraz się udamy na górę mostu, ale najpierw musimy pokonać trochę schodów. Most już prawie, no ale trochę tych schodów trzeba pokonać. No i obecnie górny poziom mostu jest przeznaczony dla metra, linii D, a dolny dla samochodów. Natomiast po obu możemy spacerować, z tym, że lepiej wybrać górny poziom, dlatego że mamy o wiele ładniejszy widok na panoramę Ribeiry.
No i ciekawą atrakcją w pobliżu mostu Ludwika I jest właśnie kolejka funikular, którą możemy wjechać na Praça da Balata. To jest w okolicach mojego dworca. Okej, dworca Świętego Benedykta. Koszt biletu kosztuje 4 euro dla osoby dorosłej, a 2 euro dla dzieci. Długość trasy to 282 metry, z czego 90 metrów przejeżdża się w tunelu, więc może być fajna atrakcja dla dzieciaków. Proszę bardzo, znowu panele Azulejos. No to co? Chyba przyszła pora na francuzeczkę. No i skoro jest taka kolejka, to znaczy, że francuzeczka tutaj musi być. Spróbujemy. No i mamy miejsce przy barze, Francesinha Santiago zamówiona, no i czekamy, zobaczymy. No i słuchajcie, mamy Francesinha Santiago, to jest chyba specjalność tego lokalu. No i jak to wygląda? Natomiast to, co tutaj mamy, to jest ser żółty i nie wiem, czy to jest cheddar, bo aż tak dobrze się nie znam. Kiedyś wam mówiłem, że kulinaria to nie jest moja do końca bajka. W środku mamy mięso, to jest wołowina, plus do tego jeszcze parę plasterków, chyba szynki prosciutto. No i do tego mamy jeszcze fryteczki i to wszystko jest między chlebem tostowym, ale takim grubym, jak widzieliście przed chwilą. Wygląda to przepysznie, mi już się tak chce jeść, więc zaczynam jeść. No i tak to wygląda w środku i muszę wam powiedzieć, że jest przepyszne. Do tego ten sosik tutaj robi robotę. No i tak jak widzicie, jest trochę szyneczki, jest trochę mięska. To wszystko jest w takim grubym chlebie tostowym, oblane serem. Ideolo. No i co wam mogę powiedzieć? Bez dwóch zdań, jeżeli będziecie w Porto, czy w ogóle gdzieś w Portugalii, to koniecznie francuzeczkę musicie spróbować. Jeżeli będziecie w Porto, to możecie przyjechać do Santiago Cafe. Naprawdę sztos. No przepyszna. No i za taką francuzeczkę z małym jakimś napojem 14,50 euro. Jeszcze jedno miejsce chcę wam pokazać. Chodzi o tą płaskorzeźbę. I ta płaskorzeźba, czekajcie sobie pójdę, bo to jest za duży tłum. No i ta płaskorzeźba, którą przed chwilą widzieliście, ona upamiętnia ofiary tragedii, do której doszło tutaj 29 marca 1809 roku. Dokładnie chodzi o to, że uciekający mieszkańcy Porto przed atakującym ich wojskiem napoleońskim przekraczali most na rzece Douro, nieopodal stąd. A ten most to była taka konstrukcja, która składała się z połączonych ze sobą drewnianych barek takimi stalowymi linami. No i niestety, ale most pod ciężarem uciekających mieszkańców nie wytrzymał. No i zginęło wówczas około 4000 mieszkańców Porto. No i do dzisiaj niektórzy mieszkańcy Porto o tym pamiętają, przychodzą i zapalają znicz. Stąd ta płaskorzeźba i no czasami palące się znicze. Dzisiaj akurat nie było.
Chyba Coldplay przyjechał. Takie tłumy. No i po prawie takim całym dniu zwiedzania Ribeiry można sobie przyjść na przykład nad brzeg rzeki Doru, usiąść i delektować się klimatem dawnej rybackiej dzielnicy, najstarszej dzielnicy w Porto. No i mostem Ludwika możemy przejść na drugą stronę miasta, do dzielnicy Vila Nova de Gaia. Chociaż niektórzy uważają, że Vila Nova de Gaia to nie jest dzielnica, a miasto. Ja pozostanę przy wersji, którą poznałem w moim przewodniku, czyli że Vila Nova de Gaia to jest dzielnica i stamtąd zaczniemy trzeci odcinek filmu z Porto. Ale jeszcze mam dla was fajny widoczek na koniec drugiego odcinka. No i tutaj to już generalnie zaczyna się nocne życie. Wydaje mi się, że tutaj to jest taki biforek, a później większość młodzieży leci do klubów. Też tak kiedyś robiłem. Chyba jakieś oświadczyny. No to już ma. Chociaż nie, życzmy mu wszystkiego najlepszego.